Elo, elo widzowie, witam was w kolejnym odcinku na kanale z gry Steal a Brainrot. A w dzisiejszym odcineczku, jak widzicie, tutaj otworzymy sobie calutką bazę nowych Heart Lucky Blocków. I są to oczywiście te walentynkowe, nowe Lucky Bloki, które możemy sobie zakupić w sklepie, jak widzicie, jeden z ośmiuset Robuxów. No a my dzisiaj zebraliśmy calutką bazę takich Lucky Bloczków, więc naprawdę będzie gruby opening. No i co, mój drogi widzu, ty bez przedłużania zostaw koniecznie łapeczkę w górę i suba, a ja lecę otwierać. I widzowie, oczywiście dzisiaj polujemy na tego najrzadszego brainrocika, na którego jest chyba bodajże zero przecinek zero pięć procent. Zaraz zobaczymy, tak jest. Jest to taki misiek, nie pamiętam, jak on się nazywa dokładnie. No ale widzowie, także naprawdę, no jest tutaj dużo robuxów na szali, więc kurczę, wypadałoby coś fajnego trafić. No dobra, więc zacznijmy sobie od tutaj tych pierwszych lucky bloczków. Uwaga, uwaga, co nam teraz wyleci? Ok, pierwsze trzy osoby na luzik otworzymy. Ok, mamy Love, Love, Love Sahura, mamy tutaj Karker Herta i mamy, o, i mamy Cupid Hotspot Spota. Dobra, jest okej, jest szczerze dobra, jest, jest spoko, jest spoko, jest ten hotspot. Dobra, dobra, git, git, git. Pyk, dobra, uwaga, dwa kolejne lucky bloczki, okej, kolejne krzesełko i kolejny Love, Love Sahur, dobra, okej. Teraz lecimy sobie z tą stroną, uwaga, no widzowie, kurczę, jak w ogóle dajcie znać, jak wam się podoba ten update'ik walentynkowy. Myślę, że naprawdę jest dużo kontentu, dużo, kurczę, tutaj fajnych rzeczy do robienia. Mamy, jak widzicie, no tą Cupid maszynę nową, no ona jest nawet spoko, zobaczcie, mamy tutaj dwa sekreciki, możemy sobie dać i jak widzicie możemy dropnąć tak, Heart Lucky Blocka, możemy dropnąć Cupid, Sahura i Lovin Rose'a, który naprawdę jest tutaj rzadki. Ale widzowie, od razu wam mówię, że opłaca się to robić, bo naprawdę spoko nagrodę możemy z tego zebrać, a jak nam odda, to naprawdę będzie ogromny profit. No a my tutaj mamy, jak widzicie, Love, Love, Love Sahura, okej, okej, nawet spoko, możemy sobie potem do tej Fuse maszynki wrzucić te sekreciki, które dropniemy, okej, no ale my tutaj coś na coś lepszego liczymy jednak, okej, mamy krzesełko, okej, kolejne krzesełko, to jest chyba najgorszy traf w ogóle. I dobra, i ostatni lucky bloczek z dolnej stronki, okej, okej. Mamy drugiego hotspota, okej, nie jest źle, nie jest źle, widzowie, dobra, lecimy sobie na górę, przejdźmy sobie na tą górę, okej, okej, dobra. Co my tutaj mamy, okej, zacznijmy od tej strony, uwaga, pojedynczo, pojedynczo sobie otwórzmy, żeby, kurczę, zaraz tutaj może jakiś farcik będzie, może jakiś farcik, no okej, Love, Love, Love Sahur, nie ma tragedii. Dobra, lecimy dalej, widzowie, no musimy, kurczę, coś fajnego tutaj trafić, musimy chociaż tego spaghettiego, naprawdę by było świetne, no a my trafiamy kolejne krzesełko, nie no widzowie, no tak nie może być, no. I uwaga, ostatni z tej strony, co nam tutaj ciekawego poleci, okej, hotspot, okej, okej, kolejny hotspot, jest git, jest git, dobra. Przejdźmy sobie teraz na tą stronkę, uwaga, pyk, teraz dwa, teraz dwa, uwaga, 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 co poleci? Okej, krzesło, dobra, krzesło, kurczę, widzowie, no masakra, no, no póki co no nie jest za dobrze, no same te hotspoty, no jedynie, no to kolejne krzesło i, no dobra, kolejny hotspot, ale widzowie, no trzeba coś lepszego, trzeba coś lepszego, kurczę, dobra, uwaga, co ostatni z tego piętra Lucky Block, uwaga, uwaga, nie no, hop, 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 sahur, nie no widzowie, tak nie może być, nawet jak widzicie laka mam odpalonego, nie wiem jakim cudem się pojawił, no ale mam laka, no dobra, widzowie, i ostatnia, widzowie, ostatnie piętro zostało, no naprawdę jest to ostatnia szansa na trafienie czegoś dobrego, uwaga. Premium Heart Lucky Block, proszę cię, osiemset robuxów, jedno otwarcie to jest naprawdę dużo, to jest kurczę czterdzieści złotych, no nie no.
Lówkur, ja pierdzielę, dobra, proszę, proszę, no naprawdę było super, jakby coś dropnęło teraz, o nie, to jest jeszcze gorsze, ja pierdzielę, już chciałem się cieszyć, to jest luf, luf, luf. A, widzowie, no ciężko, ciężko to idzie póki co, o kurczę, dobra, na spokojnie, nie mo mogę, może nie muszę narzekać, może nie mogę narzekać, uwaga, co teraz nam poleci, no okej, no Jezus, o je, dobra. Oj, widzowie, ostatnie dwa lucky bloczki, no to się tak nie może skończyć, definitywnie to się tak nie może skończyć, widzowie, to tak nie może być, uwaga, co teraz poleci, no nie, no nie, no nie, widzowie, to jest jakaś masakra. Hej widzowie, no jak widzicie, no nic do tej pory dobrego nie dropło i wyczyściłem już, przeniosłem sobie te brainrociki do innego konta i jak widzicie, mam znowu czystą bazę i wpadłem, kurczę, na pomysł, że ten odcinek no nie może się tak skończyć, widzowie. No i z uwagi tego, że jest już was ponad tysiąc osiemset, to stwierdziłem, że każde z subów to będzie jeden lucky bloczek, którego sobie teraz w sklepiku kupimy i uwaga, mamy do wyboru tak, no albo te premium lucky bloki, albo secret i właśnie się zastanawiam, kurczę, dobra widzowie, pierw kupmy sobie te trzy Heart Lucky bloki, okej, kupmy sobie po trzy, dobra, mamy trzy, mamy trzy, dobra, okej, super, elegancko i kupmy sobie tak, kurczę, też bym wydał na trzy, trzy secret lucky bloczki, zobaczymy, co poleci właśnie z tych bloczków. Okej, kupiłem, także widzowie, ja nie przedłużam i widzimy się, jak kupię. Okej, widzowie, także dokupione te lucky bloczki, jak widzicie, no jest ich osiemnaście, tutaj mamy całą, praktycznie oprócz jednego, bo niestety go tutaj kupiłem, ale mamy całą, tutaj cały dół w tych premium lucky bloczkach walentynkowych. A na górę postanowiłem no wydać naprawdę, no, no wydałem teraz trzydzieści tysięcy robuxów, więc no kurczę dużo. No ale mam tutaj secret lucky bloczki, no miejmy nadzieję, że to odda, no miejmy nadzieję, że mi się to zwróci chociaż w jakimś stopniu. Także dobra widzowie, otwieramy, błagam, proszę, daj, daj mi sami, daj mi sami jakiegoś secrecika, chociaż jakiegoś lepszego secrecika, naprawdę nie chcę więcej. Okej, mamy hotspota, mamy Love Love Sahura i mamy krzesełko, no dobra. Teraz sobie Lucky Bloczka, secret na odmianę i pyk, tutaj kolejny walentynkowy i co dropnie? Okej, mam hotspota kolejnego i krzesełko, dobra, okej, no na razie nie jest za ciekawy, kurczę, jednak wymagam czegoś lepszego, dobra. Kolejny Lucky Bloczki, kolejne Lucky Bloczki, okej, love, no, same Love Sahury, no one się przydadzą pod fuse'a niby, no ale widzowie, nie oszukujmy się, kurczę, pieczone, no. Dobra, i tutaj, okej, luf, luf, luf i kolejny hotspot, dobra, ja pierdzielę. No i co, widzowie, pozostał nam stary, dobry secret Lucky Bloczki, uwaga, zobaczmy, co z nich poleci, może jakiś esok, jak był esok, naprawdę byłbym do, zadowolony, okej, hotspot i tortuginie, okej, okej. Lecimy sobie dalej, lecimy dalej, teraz kolejne dwa, uwaga. Spójrzmy, co poleci Tortugini, mamy drugi Tortugini, dobra. Ostatni stąd lucky bloczek, nie no kurczę, widzowie, naprawdę, no, a, no nie no hotspot, no kurczę, no nie, to nie jest dobry trafik, widzowie. Oś, dwa i pół tysiąca robuxów jeden taki lucky bloczek, no kurde, no musi coś oddać, no.
Oj, niestety, dobra. I ostatnie dwa. Uwaga, widzę. Ja nie przedłużam, bo to nie ma sensu, szczerze. I uwaga, co nam teraz poleci? Hotspot i hotspot. I ja pierdzielę, widzowie. Widzowie, ja wiem, że nie jest to normalne, ale po prostu, po prostu zróbmy to i kupmy ostatnie piętro Lucky Bloczku. Widzowie, ja po prostu się nie mogę powstrzymać. No kurde, Robuxy lecą, ale widzowie, czego się nie robi dla was, tak? Czego się nie robi dla was, uwaga. I ostatnie trzy. No muszę, muszę coś dropnąć, widzowie, w tym odcinku. No muszę, choćby miałbym wydać sto koła Robuxów. Nie, no mu muszę, widzowie, szczerze. Jak widzicie, jest całe piętro, dobra. Proszę, proszę, sami, błagam, sami. Zobacz, ile ja wydałem pieniędzy, zobacz, ile wydałem tych Robuxów, proszę, sami. Love, love i krzesełko, no nie no, widzowie, jak to są takie procenty, że to już dawno coś powinno dropnąć, kurde, widzowie, no. Dobra, spójrzmy, tutaj jest hotspot, wow, okej, luf, luf, luf i fajny love, love, sahur, okej. I widzowie, ostatnie trzy, nawet bez zatrzymywania to otwieram. Szczerze, ja już mi już nie zależy, naprawdę, widzowie, ja już, ja już nie, dobra, krzesło, krzesło i daj to trzecie krzesło. O, love, love, sahur, dobra, widzowie, nie. I widzowie, ja wam w tym odcinku to rozdam, więc swój nick napiszę koniecznie w komentarzu i te wszystkie, kurcze, sekrety będą lecieć do was, bo szczerze mi to jest niepotrzebne, no ja tego nie użyję do żadnych celów, no i kurczę, no... No widzowie, no naprawdę, napiszcie swój nick w komentarzu, ja wam to wszystko rozdam. No i co, widzowie, to by było na tyle w tym odcineczku, no nie poszło, kurczę, za dobrze, no nie poszło za dobrze, nie oszukujmy się, nie jest to za dobry dropik, który dzisiaj mieliśmy, no jak widzicie, no kurczę, no same słabe sekreciki tutaj nam poleciały. Także widzowie, ja wam dziękuję bardzo za oglądanie, koniecznie zostawicie łapeczkę w górę i suba po kolejne takie odcinki, no i co, widzimy się właśnie w kolejnych odcinkach, no i trzymajcie się cieplutko, do następnego, yo!